Witajcie moi drodzy. Dzisiaj jest wtorek, normalnie we wtorki ukazują się filmiki gramatyczne, natomiast przez okres wakacji chciałam, żeby wtorki były takim dniem, kiedy będę Wam pokazywała różne metody i techniki nauki. Nauki głównie angielskiego, ale możecie je też wykorzystać w innych dziedzinach. Bardzo często pytacie mnie o to, w jaki sposób ja się uczyłam angielskiego. I tak naprawdę ciężko mi to powiedzieć, ponieważ ta nauka przychodziła mi w miarę łatwo. Ale w trakcie całego tego okresu, przez który się uczyłam, czy to angielskiego, czy innych rzeczy, wypracowałam sobie takie pewne metody, które mi osobiście ułatwiały naukę. Czy Wam pomogą? Nie mogę Wam tego zagwarantować. Części z Was na pewno tak, części nie. Nie wszystkie w Waszym przypadku się sprawdzą. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić taką metodę nauki słówek. Generalnie chodzi mi o tworzenie takich map myśli, map umysłu. O tworzeniu takich map myśli powiedziałam Wam już w filmiku, jak efektywnie uczyć się słówek. Natomiast wielu z Was stwierdziło, że no te mapy myśli, no to niby fajne, ale tak naprawdę to czasochłonne jest, nikomu się nie chce. No słuchajcie, jeżeli pytacie mnie, jak się efektywnie uczyć, ja Wam podaję metodę i Wy stwierdzacie, że Wam się nie chce, no to to już jest jakby nie mój problem, to jest już poza mną. Natomiast jeżeli chcecie się nauczyć efektywnie, to musicie zapomnieć o tym, że to będzie o tak, w ten sposób, strykniecie palcami i już nagle cała lista słówek ląduje w Waszej głowie. Żaden nauczyciel, niestety, chociażbyśmy bardzo chcieli, to żaden z nauczycieli nie ma takiej magicznej łopatki, którą nakłada Wam wiedzę do głowy, więc musicie jakoś to sami ogarnąć i sami się nauczyć. Jeżeli nauczyciele na lekcjach nie dają Wam wskazówek, w jaki sposób się efektywnie uczyć, możecie skorzystać z tych zaproponowanych przeze mnie. I teraz odnośnie tych map myśli. Mapy myśli są bardzo fajne. Ja mogłabym je przygotowywać dla Was, ale dlaczego tego nie robię? Ponieważ mapy umysłu najlepiej, najefektywniej działają w momencie, kiedy tworzymy je sami. To jest mapa naszego umysłu, to są nasze skojarzenia. Możecie używać różnych kolorów, możecie używać rysunków, możecie używać tego typu rzeczy i to ma się Wam kojarzyć z daną rzeczą i wtedy dopiero będzie Wam łatwiej to zapamiętać. Natomiast dzisiaj chciałabym Wam pokazać dwa takie darmowe narzędzia właśnie do tworzenia map myśli. Jedno z nich to jest program, który możecie sobie za darmo ściągnąć z internetu. On jest w wersji angielskiej, ale naprawdę jest nieskomplikowany w obsłudze. Ja zaraz Wam pokażę, jak to działa. Link do tego programu macie oczywiście na dole. Drugie narzędzie to strona internetowa, która działa w zasadzie w podobny sposób, z tym, że już wtedy nie musicie po prostu ściągać programu. Ona troszeczkę się różni, też pokażę Wam, o co tam chodzi. Nie musicie ściągać programu, ale żeby na przykład zapisać swoją mapę myśli, będziecie musieli stworzyć sobie konto. No dobrze, zapraszam Was w takim razie do obejrzenia takiego krótkiego instruktażowego filmiku, na którym pokażę Wam, jak te mapy myśli tworzyć. Otwieramy sobie nową mapę, maksymalizujemy okienko i za pomocą podwójnego kliknięcia tworzymy sobie pierwszą chmurkę. Powiedzmy, że to będą słówka dotyczące człowieka. Chmurki możemy sobie edytować, możemy zmieniać rodzaj czcionki, rozmiar czcionki. Możemy też zmieniać kolory, pogrubiać oczywiście tekst. Zmieniamy kolor czcionki, zmieniamy sobie kolor cienia, możemy też zmienić kształt, a także kolor obramowania. Mamy naszą chmurkę. Tworzymy sobie teraz odnośnik. Od razu dobrze zmienić sobie kolor tej chmurki, która znajduje się poniżej. Najlepiej, żeby używać właśnie różnych kolorów, żebyście te kategorie, które stworzycie, będą się właśnie odróżniały. I jeżeli sformatujecie sobie jedną chmurkę, to zobaczycie potem, że wszystkie chmurki w danej kategorii będą miały ten sam wygląd i nie trzeba będzie już potem każdej z nich edytować. Więc mamy wygląd i na przykład twarz, części twarzy, kolejna nasza kategoria. I tutaj sobie wyróżniamy oczy, uszy i tak dalej. Kształt. Możemy sobie zmienić kolor, żeby odróżniało nam się od tych części twarzy. Tutaj może nie tyle to będzie kształt, co raczej jakieś cechy twarzy, bo mamy i kształt, i kolor cery. I tworzymy sobie kolejne kategorie usta. Jakie mogą być usta? Wargi, typ, pełne, cienkie, nos, szpiczasty, zadarty, czoło, wysokie, wąskie, szerokie. Oczy możemy podzielić sobie ze względu na kształt, tutaj, bądź też typ, zależy jak sobie nazwiecie Waszą kategorię, bo mogą być tutaj nie tylko kształt, ale i rozmiar oraz kolor.
O, to była nasza jedna kategoria, czyli twarz. Tworzymy sobie kolejne. Budowa ciała, włosy, wzrost. I będziemy mogli dodawać kolejne cechy. Czyli wszystkie te części jakby możecie przesuwać sobie w dowolny sposób. Jeżeli na przykład zabraknie Wam miejsca, zapisujemy naszą mapę. Możecie zapisać pliki, żeby go potem edytować i eksportować jako plik graficzny. Wchodzimy sobie na naszą stronę i mamy już pierwszą chmurkę. Wpisujemy na przykład święta. Będziemy sobie robić taki brainstorm związany ze świętami. Ustawiamy sobie ją może u góry. I co nam się kojarzy ze świętami? Kategorie, dekoracje, jedzenie, ludzie, zwierzęta. Widzicie od razu same te chmurki o poziom niżej już są w innym kolorze. Pogoda i inne, tak? Wszystko to, co nam nie będzie pasowało do żadnej z tych kategorii. Możemy to sobie dowolnie przestawiać. Dekoracje, choinka, skarpety, tak? Te wiszące przy kominku. Przestawiamy sobie te chmurki tak, żeby nam wszystko pasowało. Pogodę, możemy tutaj dodać śnieg, mróz, zimno, wszystko, co nam się z tą pogodą związaną ze świętami kojarzy. Przenosić całą mapę, eksportować jako JPG albo PNG, zmniejszać, powiększać, cofać.
Kochani, zobaczyliście, w jak łatwy i szybki sposób można stworzyć sobie mapę myśli, jak łatwo można stworzyć sobie mapę myśli słówek, które już znamy. Mamy na przykład listę, dzielimy je sobie na kategorie oraz w jaki sposób stworzyć sobie własną listę słówek do określonego tematu. Te narzędzia świetnie Wam pomogą nie tylko na angielskim, ale i na różnych innych przedmiotach do systematyzowania jakby swojej wiedzy, do układania tego w poszczególne kategorie. Możecie potem sobie tam wydrukować to, dorobić jakieś rysuneczki, nie wiem, popodkreślać różnymi kolorami, jeżeli macie za mało kolorów, zrobić z tym cuda. I jak widzicie, jest to naprawdę dosyć szybkie i tworząc już taką mapę myśli, dużo słówek zapamiętujecie. Także tworzenie takiego narzędzia do nauki, czy to języka, czy to zagadnienie z jakiejś innej dziedziny, nie jest stratą czasu, ponieważ wielu z Was twierdzi, że to jest strata czasu robić te mapy myśli albo robić karteczki ze słówkami i tak dalej. Nie, ponieważ w trakcie tego przygotowywania już część słówek zapamiętacie. Co więcej, łatwiej Wam będzie potem do nich wrócić, łatwiej Wam będzie powtarzać. Rozwijacie swój umysł, rozwijacie swoją pamięć, rozwijacie swoją kreatywność. To wszystko działa na plus. Dobrze, moi drodzy, jeżeli ten filmik według Was jest pomocny, dajemy łapkę w górę, subskrybujemy kanał, żeby być na bieżąco i codziennie oglądać nowe filmiki dotyczące nauki języka angielskiego. Wiem, że są wakacje i nie chce Wam się i pewnie macie mnóstwo innych ciekawszych rzeczy do robienia niż zaglądanie tutaj na ten kanał.
Ale moje filmiki są bardzo krótkie, a tak naprawdę jeżeli chodzi o naukę języka i o wykorzystywanie tego języka, to dwumiesięczna przerwa to jest naprawdę dużo i potem ciężko Wam czasami wrócić do szkoły, macie zaległości, są zagadnienia, które znaliście doskonale, teraz nie do końca pamiętacie, więc myślę, że możecie poświęcić te parę minut dziennie na obejrzenie filmików i powtórzenie sobie jakichś słówek. To wszystko będzie z korzyścią dla Was, zwłaszcza jeżeli w maju zdajecie maturę. Pomyślcie, bądźcie trochę mądrzejsi od swoich kolegów, którzy twierdzą, że teraz w wakacje będą tylko odpoczywać i zróbcie coś, żeby wypaść od nich na tej maturze lepiej. Ja nie mówię, że macie siedzieć i zakuwać, ale właśnie takie proste rzeczy, na które możecie poświęcić na przykład pół godzinki w tygodniu, myślę, że są warte zrobienia. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!